Elo, elo, z tej strony redplor trzysta sześćdziesiąt pięć. I dziś gramy w Critical Ops. Tak właśnie. No i już na samym wstępie. Gramy dzisiaj rozbrajanie plac. I chciałbym powiedzieć, że nie mam chyba za dużo czasu teraz, więc będę się streszczał w taki film, krótki chyba będzie, ale nie wiem. Jedną rundkę zagramy sobie. Zobaczmy, o, antyterroryści jest. Wygrali. Ale co? trzy dziesięć? Tak dużo. Dobra, P dziewięćdziesiąt lecimy. Tylko na to było nie stać. Dobra, lecimy. Trochę sobie to. Dobra. Czujemy się. Naprawdę. Ja. To było śmieszne. Dobra, trzy do... trzy na cztery? Chyba tak. Teraz cztery na jeden. Co ja ten Uratio wziął? Coś nie tak. O, dobrze. Dobrze. Jeszcze dwie osoby wyeliminować Uratio? Szmy. Dobrze. Przyczaj się. Tu jest. Nie! Fraga rzucił! Uważaj! Nie, nie, nie. O, teraz jest dobrze. Nie, flesza! Jest. Dobrze. Szybko defuzuj! Oby się udało, oby się udało. Jest! Udało się, jest! Dobrze. Okej. Biorę Akacia. Biorę może flesza i smoke'a. Dobra. Zrobię coś tak jak zawsze. Zrobię smoke tutaj. Przyczajam się przy drzwiach. A jeszcze rzucę im flesza, a nie się. <laughs> O, ktoś tam zginął. Ojoj.
Coś się nie udało? <laughs> Ej, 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 no nie no! Naprawdę, i znowu jeden został na czterech chyba. Kurde, tylko Orient! Te osiem H P. Idzie na domek chyba. Te... Uuu, a ty nie, tylko przeładować może. Tak z ciekawości. <laughs> A, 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 a nie, co? <laughs> Nie widziałem tego. No dobra, jedenaście do czterech. Długie to nie będzie, ale jedna rundka zawsze dobra. Dobra, tak jak zawsze kampimy. A w ogóle można jeszcze kupować? Czy coś... Nie, można, dobra. Smoke. Dobra, tutaj. Zasłona dymna. Ej, no nie, jak oni zobaczyli? Źle poszedłem. Ale możemy to jeszcze wygrać? Czy ten z duali go za... Tak. Jeden na czterech, który je... Ten, no... Bez szans. <laughs> Bez szans. Dobra. Obyśmy teraz wygrali. Dobra, biorę F P sześć, a co? Ostatnio zacząłem grywać. <laughs> Kabum! Nie, nikogo nie zabiję, naprawdę. Szkoda, że przynajmniej obrażeń nie zadała. Elo. <laughs> Dobrze. A już nie. No nieważne. No, koniec rundki. Nie wiem, czy chwilkę jeszcze sobie nie pogramy. Serio jeden kill? Czemu nagle jestem taki słaby? Dobra, zagrajmy jeszcze parę. Rewolwer. Muszę mieć tak, żeby przeładować. Okej. Okej, wbijamy na pe-, o kurde. Ktoś tam ma dobrego cela. Szybko ładuj, ładuj. Kurde, od tyłu, naprawdę. Nie no, X D-kiem.
Trzech na... Większość? Nie. Nie wiem. O kurde. <laughs> Jak im wchodzą. A ten na respie jeszcze. O, ładny skin. A tego szukaj. <laughs> On stoi na respie. No, zauważył go. <laughs> Co to było? Okej. O, idealnie na M P siedem. Starczy. Dobra, lecimy. O, o, o. Oh yeah. Sam mam dużo skinów do pistoletu, ale... Najgorszego. Kurde, znowu od tyłu naprawdę wyłażą? Kurde. Nie flash, nie flash, elo. Dobra, trzeba... O, elo. Tego, temu elo powiedziałem, dobra. Co zostało my tu? O kurde! Jak można nie zauważyć tego? <laughs> Nie wiem czemu. Ten, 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 ten z M P pięć. Nie no, super. Jeszcze myślę, że sobie jedną rundkę zagram i będziemy kończyć, wiecie? Nie wiem zbytnio dużo czasu, a po drugie nagrywam to na zapas jeszcze, więc będzie... Nagram jeszcze parę filmów, ale wrzucę inaczej, w innych porach, o tak. O kurde, żebym wszedł im na respa, co? <laughs> Może się uda. Nie, no dwóch zostało. Jeden M P pięć, drugi sa. Dupę sa. <laughs> No. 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 Ty dobrze mu idzie nawet tym sa. Może mi to jeszcze... Nie. Dobra, czekam. Nie no. Dobra, kochani, więc będziemy już kończyć. I jeszcze nagram na zapas pewnie coś z Clash Royale, ale nie wiem, nie jestem pewien. Jeszcze pewnie coś nagram z Minecrafta. A to Critical Ops to nie wiem. I przepraszam was wszystkich, że tak strasznie um, no długo nie wrzucałem filmów, bo e, szkoła, wszystko było, nie miałem czasu robić filmów, ale w lecie będę już częściej robił filmy, więc do zobaczenia i cześć!